Postępowa opinia całego świata z radością przyjęła informację o przyznaniu Wiktorów, najważniejszych nagród medialnych w Polsce Ludowej. Politykiem roku 2010, mimo niezwykłej aktywności Słońca Peru Donalda Tuska, został prezydent Polski Ludowej Bronisław Komorowski, niedawny odkrywca Uniwersytetu Stefana Karola Wyszyńskiego oraz popularyzator nauki zapomnianego papieża Jana Pawła III. Tym samym medialny świat wyraził uznanie dla jego wyśmienitej sztuki oratorskiej. Przyznano również 9 innych wiktorów. Dwa superwiktory otrzymali dwaj przyjaciele demokracji, Adam Michnik i Krzysztof Penderecki.
Дешевы рукавицы.